Cześć kochani, witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że nikogo nie będzie radzić, razić to, że na łóżku jest samo prześcieradło. No tak wyszło. A ja zapraszam Was dzisiaj na Get Ready With Me połączone z vlogiem. Jak widzicie, wczoraj kręciłam włosy, dzisiaj będę je układać, ale to później przy Was. Na razie wykonamy sobie ekspresowy makijaż, czyli taki, jaki lubię najbardziej, wykonuję najbardziej, najszybciej, najbardziej wykonuję. E, najpierw na twarz, mam już na twarzy serum, teraz krem z S V R, ten Sebia Clear z S P F pięćdziesiąt. Chronimy skórę przed starzeniem, fu, jakiś włos, przed zmarszczkami, przed przebarwieniami, ok. Bardzo fajnie, szybciutko się wchłania, od razu można wykonywać makijaż. Ja dzisiaj pierwszy raz użyję tej gąbeczki z Donegal, ją namoczyłam tą taką soft, sensitive i tak dalej. Nie wydaje mi się, żeby ona była bardziej jakoś delikatna niż inne. No ale nic. Moi ulubieńcy Illumibel Corrector, czyli po prostu najlepsze podkłady na świecie na okres wiosna-lato. Mieszam dwa odcienie trzy i jeden, bo są o wiele ładniej wychodzą te dwa odcienie niż numer dwa. I nakładam sobie na twarz i będę przy użyciu gąbeczki rozprowadzać. Co chciałam Wam powiedzieć, to to, że ten makijaż, same zobaczycie, będzie na maksa ekspresowy. Chciałabym Wam jeszcze dzisiaj pokazać, więc wszystkich, które to interesuje, to po makijażu niech zostaną ze mną. Znaczy po makijażu jeszcze oczywiście pokażę Wam fryzurę i ubranie, ale po tym wszystkim zostańcie ze mną, zobaczycie, jak u nas wygląda śniadanie w niedzielę i jak wyglądają święta w domu moim rodzinnym, bo to nie są standardowe, normalne święta, więc yy, zapraszam Was do mojego domu rodzinnego, żebyście poszli ze mną. A jeżeli tylko jesteście tu po to, żeby zobaczyć moje Get Ready With Me, to też mi miło. To możecie po prostu przerwać film w trakcie. Ja jeszcze sobie troszeczkę dołożę. Jak widzicie, cera już jest po prostu idealna, pięknie przykryte, co miało być przykryte, ładnie rozświetlona, delikatna, taka świeża. Wiecie, ja w nocy, ja w nocy nie sypiam, a ten podkład naprawdę dodaje takiej, no, energii, można powiedzieć. Dobra. Ale dzisiaj ważne wydarzenie, dlatego go dokładam. I tak robimy bardzo taki codzienny, lekki makijaż, tyle że dzisiaj kępki przykleję sobie. A poza tym to taki mój codzienny makijaż, jaki wykonuję codziennie zawsze na okrągło. Korektor pod oczy to L'Oreal True Match, stara wersja, yy, dwójeczka.
Ok, teraz nałożymy cienie. Cienie z paletki Technic. Ja tą paletkę dostałam. Przepiękna paletka, naprawdę bardzo niedroga. Zobaczcie, jakie ma piękne cienie. Ale ja Wam tak pokazuję cienie, jakbym tutaj nie wiadomo, co miała robić, a tak naprawdę na całą powiekę nakładam jeden cień, taki bardzo ładny, jasny, błyszczący, bo dzisiaj e, chciałabym bardzo, żeby ten makijaż był w jasnych tonach zachowany. E, taki, żebym była taka właśnie, mm, oko, żeby było takie otwarte, ja żebym wyglądała na wypoczętą. Bardzo mi na tym zależy dzisiaj. To jest cień błyszczący, który śmiało ciągnę aż pod mm, powiekę. Ale naprawdę, moje makijaże nawet przy użyciu cieni, no bo wiecie, że robię to po prostu nieperfekcyjnie, są ekspresowe. Mąż już jest z Lusią, bo Lusia już oczywiście nie śpi. Ja już jestem po treningu i po prysznicu. Ignasiu jeszcze śpi, więc tyle fajnie. Niech się dziecko wyśpi, bo on też taki podnie-, z podniecenia zasnąć nie mógł ze względu na króliczka dzisiaj. I teraz puder, puder, który już Denko zobaczył, Rimmel Stay Matte, czyli zawsze ten sam puder ulubiony i pędzel mój ulubiony, mimo że mam fajny z EcoTools, to ten z Biedronki kocham, więc tym pudrem z Biedronki, przy, pudrem z Biedronki, pędzlem z Biedronki przypudrowuję buzię i tą okolicę pod oczami. Bardziej go tak wciskam w twarz, jakbym go miała zagruntowywać. Zauważyłam, że wtedy lepiej się, dłużej się trzyma makijaż w ciągu dnia. A też mi na tym zależy, bo idziemy w gości. Okej. Tak więc tyle. Może zrobię sobie brwi, żeby ładniej to wyglądało. Chociaż ja mam hennę, ale dzisiaj Pierre René Professional Brow Liner w kolorze blond. To takie uzupełnienie ewentualnych braków. Uwielbiam hennę, bo dla mnie to ogromne ułatwienie i przyspieszenie makijażu niesamowite. Ok, jak coś z nimi będzie nie tak, później w świetle sprawdzę, to po prostu je wyrównam. Tak mi się śpieszy, wiecie, ja się zawsze zresztą spieszę. Podkręcę teraz rzęsy zalotką. Jedno oko, drugie oko, potem odżywka z Essence Volume Booster. Ona ma niby powodować, powodować wzrost rzęs, zawsze Wam to mówię, ale w tą stronę nie działa. To jest taka moja fajna baza pod tusz. Po jednej warstwie.
Raczej cieniutko tego tuszu. Ok. I chwilkę poczekamy. Tu w międzyczasie ja sobie bronzer nałożę. Bronzer również z Pierre René, Bronzing Powder, bo to jest puder brązujący, tak naprawdę ocieplający. Można ocieplić nim ładnie twarz i nie tylko twarz. Ja go dzisiaj tylko do twarzy użyję, bo dekoltu nie mam. Pędzelkiem z EcoTools. Przepięknie pachnie czekoladą. Nie pędzel, tylko bronzer. Blending Bronzing to jest pędzel, czyli do blendowania i do bronzera. Okay. Myślę, że jest ok. L'Oreal Paradise ląduje teraz na moje rzęsy. Ok, można powiedzieć, że raz pomalowałam rzęsy, kilka razy ciągnęłam, więc trudno powiedzieć, że to jest jedna warstwa. Ale raz. I teraz będziemy kleić kępki. Akurat przez chwilę, zanim je otworzę, to rzęsy podeschną. Kępki z Donegal, ja je również wybrałam sobie ze sklepu Darmar Sklep. O, tak wyglądają. Bardzo lubię te kępki, bardzo. Czekajcie, tylko pełno jakichś naklejeczek. Otwieramy. Tu jest dołączony klej, ale ja nigdy tego kleju nie używam, więc trudno mi powiedzieć, czy on działa, czy jest dobry, czy niedobry. Pensetę muszę przygotować. U mnie to jest standardowy klej duo, więc ja sobie klej wycisnę na to plastikowe opakowanie od rzęs. Kropelkę. Mhm. Dość sporą. Nie był to zamierzony efekt, no ale trudno. No i teraz tak, ja będę używała lusterka. Zabiorę sobie. Więc mam nadzieję, że Wam przeszkadzać nie będzie, że ja będę tutaj się patrzeć. I teraz tak, odklejam najdłuższą kępkę. One są takie, widzicie? Krótkie, średnie i najdłuższe, więc odklejam najdłuższą. Przy użyciu pensety na rękę sobie tak odkleję dwie najdłuższe, jedną średnią i dwie małe. To jest zestaw na jedno oko, planowany, bo różnie jeszcze z tym bywa. Dwie najdłuższe, jedna średnia i dwie krótkie, więc biorę najdłuższą, maczam w kleju i przykładam. Widzicie? Dobra, druga najdłuższa. Ja nie mówię, że to jest perfekcyjna metoda i makijażystki pewnie patrzą ze zgrozą na to, jak ja to robię.
Ale to jest moja metoda, ja się tak nauczyłam i mi jest tak dobrze, mi jest tak najlepiej i mi się tak podoba. Dobra, teraz średnia. O, spadła mi kępka już, no właśnie dlatego mówię. Planowane były, ale się zmyły niestety. Kępka średnia i kępki dwie małe, tylko jedną zgubiłam, będę musiała drugą sobie odkleić. Może nie będzie takiej potrzeby. Dobra, zostawię na razie to oko z jedną małą kępką. Tu tak samo dwie duże, ale, ale wow, tutaj się zrobiło. Duże, może od razu na biurko je położę, na toaletkę. Jedna średnia i jedna mała. Zobaczymy, czy tu wystarczy tyle samo. Tylko trochę za mało kocio ją przykleiłam, więc druga pójdzie jeszcze dalej. Dnia. Ale tego kleju dużo wycisnęłam. Wiecie co, chyba tych rzęs tutaj wystarczy zdecydowanie. Dobra, czyli mamy dwie duże, jedną średnią i jedną małą. Ja zamykam to pudełko z rzęsami. Ach, ten klej. Wycieram klej. I malujemy usta. Na ustach dzisiaj takie połączenie. Konturówka najpierw z Essence, Lip Liner, kolorek zero pięć Softberry. Konturówkę mamy, a wypełnienie to będzie pomadka z Max Factor Lipfinity, ostatnio mój hit i ulubieniec, kolorek szesnaście Glowing. I ona ma taką warstwę matową, a drugą nawilżającą, więc najpierw ta matowa i poczekamy, aż zaschnie. Jak widzicie, pasuje idealnie do tej konturówki. Ok, czekamy, aż pomadka zaschnie. Jak widzicie, oko wygląda, tu jeszcze klej nie zasechł do końca, ale oczy wyglądają wow. No i wystarczająco tu się dzieje, jak dla mnie. Już nic więcej nie trzeba. Ja, ja, jest szansa, że pociągnę sobie jeszcze linerem y, przy samej linii rzęs, ale jak do, dokładnie mi wyschną mm, rzęsy, teraz nie będę tam y, paćkać. Chciałam Wam powiedzieć, że zrobię tą linię, tylko że przy użyciu cienia, żeby była delikatniejsza, po prostu taka rozmyta linia, yy, więc użyję cienia, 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 cienia brązowego, o tego matowego w środku i pędzelek to jest z Biedronki skośno ścięty, ja nim kiedyś brwi malowałam. Hakura H osiemdziesiąt pięć już mi się rozkraczył, taki się zrobił i nakładam nim hennę, dlatego robię jak najbliżej linii rzęs linię.
Plan się zmienił w trakcie realizacji, ale ładniej oko od razu wygląda. I nakładam jednak ten cień. Taki bakłażan, bym powiedziała, burgund bakłażan. Od razu ładniej oko wygląda. Dobrze, że wpadłam na pomysł z tymi kredkami, kreskami, kredkami. Dobra, kochani, i to tyle. To mój cały makijaż tak naprawdę. Ja lecę się ubierać i czesać przede wszystkim. Już Wam powiem, co będę robiła z włosami, bo jeszcze na razie muszę pochodzić w takich e, spiętych, z tego względu, że idę gotować. Przerzucę je na jedną stronę, rozczeszę je bardziej, rozczapiżę w palcach i fryzura będzie gotowa, bo takie loki się same układają. Czy zrobię to przedziałek na środku, czy zrobię bardziej na boku. Po prostu je jakby porozdzielam pojedynczo te loczki, będzie ich o wiele więcej i to będzie moja cała fryzura. A w tej chwili wiążę włosy i lecę jeszcze do garów. Ciekawe, jakie królik zostawił wskazówki.
Ciekawe. O, jajeczko.
Jajeczko! No to podnoś. Może coś tam pisze? Czytamy?
Znaleźliśmy kartkę.
Czytamy? Uwaga, uwaga. Czekałeś na mnie cały rok, więc pora na pierwszy krok. Rozwiąż proste zgadywanki, bo czekają niespodzianki. Więc zagadka numer jeden. Szybko odwróć się za siebie. Może zajrzysz do lodówki? Może tam są dalsze wskazówki? No idź. No tak, tak powiedział. Nie wiem, szukaj, czy tam są jakieś wskazówki.
Tylko
Dobrze. Uwaga, słuchasz?
Tak.
Trochę tutaj jest za zimno. Króliczkowi bardzo pilno, byś odnalazł niespodzianki. Może zajrzysz pod firanki? To już trzecia zgadywanka. Dam ci jajka i baranka, jesz śniadania i obiady, dam królika z czekolady. Chcesz takie słodkie paczuszki? Może kryją coś poduszki? Uwaga. To nie z kremem rurka, ale to już czwórka. Szybko idzie zgadywanie. Może słodycz jest w piżamie?
Piżamie?
Super! Uwaga, zamknij i słuchaj dobrze.
Piąta zagadka.
Gdzie te jajka z czekolady? Może weszły do szuflady? W twojej szafce się chowają i na ciebie tam czekają?
I...
Jest kolejny. Mogę? Uwaga. Mój Ignasiu i ostatnia zgadywanka, którą zgadniesz dzisiaj z ranka. Jesteś synkiem, jesteś bratem i dla Łucji całym światem. Pięknie piszesz, pięknie liczysz, cały tydzień nie jesz słodyczy. A że dzisiaj święto mamy, to zaszaleć tobie damy. I zgadzamy się z królikiem. Szukaj słodyczy za śmietnikiem. Co ty tam masz? Wow! Wow!
Ojeja!
Ekstra! I małe!
Ojeja, mamy poduszki.
No proszę.
Mumi, mami.
Ekstra! No chyba wszystko lubisz, co?
O!
Kinder żółw?
Załam...
Ale fajny.
Żelki.
Żelki. Ekstra. Co się tam jeszcze kryje? Kinderki, jakie ogromne. Super. Ale słodycze to chyba na cały rok. I pyszne cukierki.
O, to są w czekoladzie.
Czekolada, tak.
Mają
Ulubione, wszystko ulubione. Ten królik cię zna.
interesy.
Super. Co tam jeszcze jest? Lubisz z czekoladą. I soczek, no ekstra.
Soczek.
O, co to?
Zabawka dla Łucji.
No królik coś dla Lusi zostawił?
Jest tak.
Jaki kochany królik. Dziękujemy króliczku. No i cześć kochani, tak się prezentuję w całej okazałości. Musiałam spiąć włosy niestety. Noszenie dziecka wymaga tego, żeby włosów matka na twarzy nie miała. Przybliżę się najpierw i zacznę od tego, makijaż już znacie. Kolczyki założyłam z H M u takie. To jest komplet z Selfie Room. Jest to bluzeczka, taki crop top i spódnica ołówkowa w takim nude kolorze. Wygląda tak. I torebka to jest prezent od męża Calvin Klein, a Klein, a na nóżkach mam buty z buty z, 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 z René. Buty z René, żółte szpilki, tak. No i wózeczek, czyli mój e, nieodłączny atrybut matki. No i tak się prezentuje. Na razie zasiadamy do mojego stołu, a potem lecimy w gości. No nic, do zobaczenia. Pa!
Słuchajcie teraz.
Uwaga, uwaga! Uwaga, uwaga, słuchamy. Ha, ha, ha. Zabawy czas nastał. Witam, czas to ja zając. Biegałem, skakałem i cały rok na to czekałem. Widzę, że jest nas tu spora gromadka na tym zaczarowanym ogrodzie u babci i dziadka. Szukajcie, szukajcie, lecz pamiętajcie, pierwsza zasada najważniejsza. Co znajdziecie na tym ogrodzie u dziadków Gurdzieli, należy sprawiedliwie podzielić. Ha, ha, ha. A oto pierwsza zagadka.
Uwaga. No i znaczy.
No, sprawiedliwie dzielić. <laughs> Uwaga. Na tym, zacz- na, na tym zaczarowanym ogrodzie pasie się bardzo przyjazny dinozaur kołodziej. Czy wy rozumiecie?
No słuchaj.
Na czterech grubych nogach stoi, na grzbiecie łuski w kolorze czerwonym, a od, jedzeń, a od jedzenia trawy jest cały zielony. Ha, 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 szukajcie, o uśmiechu pamiętajcie. Okej, kolejna zgadywanka. Rodzinko, brawo. A oto następna zagadka. Trudna, bo to zagadka wymyślona przez waszego dziadka. Dwie stare siostry, co od dawna tu stoją, specjalnie nic wie... Specjalnie nic wielkiego nie dają, lecz w upalne dni od swego cienia za, do swego cienia zapraszają. I jest pewien smaczek, to pomysł babci na wygodny hamaczek. Gdzie będzie wisiał hamaczek? Brawo!
Na stół!
Pieniądze! Kopiemy! Kopiemy! Szukamy niespodzianek! A oto zagadka, o, a, ble, a oto zagadka na do widzenia. Byliście wspaniali i chyba, try, i chyba troszeczkę zgłodnieli. Coś słodkiego żółw pod skorupą chowa. Jest naprawdę wielki i drewniany. Nie traci oddechu. Szukajcie żółwiego uśmiechu. Papa za rok! Ale jak pobiegli, oni już wiedzą.
Tak, ci oni wie. Patrz.
A, cwaniaki.
To ja musiałam jeszcze raz doczytać, żeby zjarzyć, że to to.
A zobacz, przyjrzyj się, gdzie ma uszko.
No prawda, jest żółw.
Jest żółw?
Ja! Pokażcie. Drrr, super. Cześć kochani, jak widzicie, już fryzura zmieniona i w tej fryzurze tak naprawdę cały czas byłam, więc Get Ready With Me nagrałam w tamtej, a tak naprawdę byłam cały czas w tej. Wróciłam, wróciliśmy z gości i teraz czas na relaks. Przebrałam moje dzieci na wygodnie. Mi jest w tym akurat bardzo wygodnie, więc ja jeszcze w tym komplecie pochodzę, dzisiaj poświętuję. Siadam do stołu i zaczynam jeść, dlatego że u mamy jadłam tylko ciasta, jakoś tylko na słodkie mam ochotę, więc lecę jeść sałatkę, sos tatarski, kiełbaskę. Lecę wcinać i tyć przez te dwa dni i mam nadzieję, że wy robiliście to samo. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się jutro. Pa!